Cześć, dzisiaj wam pokażę jedną rzecz, że YOUNGBODZIO to skamer jest ogólnie. Muszę od nowa nagrywać filmik, bo ogólnie to jest mały problem, że nie mogę go wrzucić, bo nie wiem, akta 3 czy coś. Ale już nie będę wam tego pokazywał, jak po prostu nie pokazuję. Jak okradnie innym, nie wiem, jakby wam to powiedzieć, no kradnie innym customy po prostu, nie? O co chodzi. I no YOUNGBODZIO, po prostu świetny kanał. Kradnie filmiki innym. Widzicie, tutaj konkurs na konto z Iconic, tak? Właśnie. Uważa, że to jest prawdziwe, według niego to on to sam nagrywał i na swoim komputerze. Tylko że jakiś miesiąc temu mówił, że nie ma komputera i raczej nie kupuje sobie komputera. A tutaj nagle taki filmik z kontem, który ma 68 tysięcy fałdolców na koncie. Mi się wydaje, że on właśnie, jeżeli kupował to, to śmiesznie trochę, bo mówi, że nie stać go na fałdolce i chce, żeby widzowie mu wysłali. Nieźle. Tutaj jest konkurs na konto z Black Knightem. I jest taki Dats Paweł. Nawet wejdziemy na jego kanał. No. I on wygrał. On wygrał właśnie. On. Dajcie mu suba. On wygrał właśnie na tym to konto Black Knightem. Pokażę. Nadal go nie dostał, a wygrał go. Ile to już ma? Tutaj. Tydzień temu był ten filmik. 23 marca wygrał to konto. Jeszcze go nie dostał, więc naprawdę fajnie, Bodzio. Źle. No więc nie polecam tego kanału ogólnie. No bo kradnie innym filmiki. Tego jeszcze oszukuje ludzi na live. I jeszcze jest jedna sprawa, że po prostu wygrałem customa na 22 zł PaySafeCard. <laughs> Policzcie sobie. Teraz jest 5 kwiecień, a wygrałem tego customa w ferie zimowe. Ja miałem ferie jakiegoś 14 lutego, coś takiego. Policzcie sobie, ile to już jest. Ile mi jeszcze nie dał. I mówi, że mnie nie było, to mi nie da, bo nie było mnie na wyznaczonym live'ie. Nie wiem, tylko to jest 112 lajków. Skoro on oszukuje, nie? Wiecie, jak po prostu nie chcecie być oszukani, to dajcie mu suba, skoro go subskrybujecie. I łapkę w dół. Dzięki za oglądanie. Nie będę nagrywał chyba więcej już takich odcinków, bo to w sumie jest takie trochę chamskie. Nagrywam odcinki o innych, a nie o sobie. Spodziewajcie się tylko jednego odcinka. Czekamy na jego odpowiedź na to. I dzięki, cześć.